Ja mówię zawsze <laughs> tak siemanko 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 to jest strony Kajos, a to jest kolejny odcinek nasz przychod <laughs> smaj <laughs> Siemanko, siemanko, siemanko <laughs> Siemanko, siemanko, siemanko! <laughs> siemanko, siemanko, siemanko! <laughs> Z tej strony Gajos, a to jest kolejny odcinek z Julką, moją siostrą. Więc tak, chcieliście bardzo dużo, bardzo chcieliście e, właśnie odcinek z Julką. Od sierpnia czekacie na odcinek i dzisiaj Julka was poprowadzi, poprowadzi ten odcinek. E, z, wymyśliliśmy, na dzisiaj, wymyśliliśmy na dzisiaj bardzo dużo e, fajnych zabaw. E, pierwszą rzeczą e, będzie przejście mapki. Parkour z teksturpakiem Mario. Wszystko będziecie mieli w opisie, więc tak. Julka, zaczynaj. Patrz, umiesz chodzić w USAD, obracasz się. myszką uważaj, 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 uważaj. Obracaj się. Jesteśmy teraz na, na mapce Parkour i Escape, czyli ucie ucieknij, co nie, przejdź całą mapkę, co nie. To jest tak. No, graj Nie no, wyjdź stąd, wyjdź stąd, wyjdź stąd. Weź, weź, zejdź na dół teraz, tutaj no. No, traf to dziurę. No i zostaw, zostaw. Obróć się i czytaj, czytaj tabliczki. Nie machaj tak, tym jak. Kliknij w World 1, w World 1. Nie, ten przycisk na dole. No, ten przycisk. Lewym, prawym ściskiem, Dobra, i teraz nie chodź. No i przeczytaj, teraz przeczytaj. Witaj w y All Times Parkour Map. No i dalej, iść. Czekaj, wstecz. Level 1, 1, is like tu, A, to jest y, pierwszy level, i on jest taki, jakby. Y, okay. on, jest, y, on jest takim, jakby treningiem. Więc tak, patrz, żeby biec sprintem, musisz szybko przycisnąć dwóch. Patrz, i patrz na ekran. Szybko go przyciskasz i biegniesz sprintem Ojezwoni, ślepa byłaś, że myślałeś, że co? Że nie spadniesz Teraz w tym domku. Tutaj trzeba teraz zejść. I znów rób to samo co na początku. Dobra, będę cię uczył teraz przynajmniej coś parkourowego. Znów klikaj w to. Okej, okay, patrz. Yy, sprintem biegasz, klikając szybko dwa razy w i potem skaczesz z yy, tym. Spacją. No i biegnij. O, brawo! I nie Raz tylko klikasz, cholera! Nie mogę no trafić w dziurę! To no, w dziurę nie możesz trafić, no! No, a w końcu to nie ty musisz trafić w dziurę. Klik... Wchodź w Word 1 i znów to samo. I nie klikaj razy spacy, tylko raz. Rozpędź się! No ja... No idziesz. No ja pierdziel... Mnie trzaśnie! Ty kurde jesteś jakiś nie Skaczesz z Skaczesz spacją, shiftem opadasz sobie przejdę na ten Shiftem zle. opadasz. Shiftem opadasz. No i wejdź tam normalnie jak człowiek. I shiftem opadasz. No. co że to jakby był zły pomysł parku radać. Lepiej było. Dobra, i teraz roz... dwa razy w się wursie... rozpędzasz i spadźcie, klikasz, żeby skoczyć. No. Czekaj, Nie muszę się skoncentrować. Brawo! Stój! I wskakuj powolutku na te klocuszki. Wskakuj powolutku na te klocuszki. i Ostrożnie, ostrożnie, tylko w żeby iść do przodu. Jak skaczesz, to też w żeby podejść tam. I spokojnie. No, mów do jak jak dupa! Normalnie zwariuję, mówię wuklikaj dwa razy. Sam Samknij, ryja, bo ja chcę się skoncentrować. Drodzy widzowie, zaczynam skakać. po I, I dalej. I opadam shit. Hmm. Drugi, to jest kioszka! Skaczam! A nie lepiej sobie polatać, a nie skakać? No dobra, to To jest level easy. No easy level. I to przynajmniej obróć się. No, no i co? Można, można. Mów no, coś, no. Już teraz, no? Jump over holes. No? Nie wiesz, co to znaczy? Skacz za... Tak, ja ci pokażę i pozwólcie, że ja to zrobię, kurde. No, skacz na drugą stronę, co nie? I teraz idź tą drogą, patrz. Spokojnie, idziesz w, skaczesz raz. Jak masz większą przepaść, to dwa razy w klikasz i skaczesz. Idziesz dalej, idziesz dalej, idziesz dalej. Tutaj, nie wiem tutaj jest, o, rozwaliłem to. Destroy this block And take th things from the chest. Patrz. Bierzesz z tego y myszy klikasz na, na ten. Na skrzynie? Na skrzynie. myszy. I bierzesz te dwa punkciki do siebie. No, przeciągasz na swoje... To jest twoja połowa. Te, oh, o to sorry. jest, no. Przeciągasz jeden i bierzesz drugi. To są punkciki. Teraz klikasz s i wychodzi. No to, E klikasz, dobra no. I teraz lecisz dalej, skaczesz. Mam to przeskoczyć, tak? Dej i ty tego nie przeskoczysz. No, się... Pewnie ja też nie, tego nie przeskoczę, dobra. Dobra, przeskoczyłem, pasz. You can save your things to enter chest Penis. Możesz zapisać te, zapisać te z, y, pieniążki w tym, z tej skrzynce. Czyli klikasz na tą skrzynkę, prędzej stunerzy. Właśnie patrz, słuchaj, to jest właśnie taki, y, taki, taki trening przed Survival Games, bo następnym... Ra, bo, bo na nas, następna rzecz, co dzisiaj będziemy robić, to będzie survival games. Bo chcieliście, żeby pograła multiplayer. No to pogra w Survival Games! I zobaczymy jak to będzie! Chodź przed siebie, no idź przed siebie, no! Patrz, patrz, patrz! Patrz! Powoli nie skacz jak jakiś yes. Parkinson. Patrz. Patrz. Yes. Teraz dwa razy spację, no. Jezu no, okay. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Co, yeah. Gdzie ty jesteś? Upadnij teraz, coś jest... Upadnij teraz. No. no, idź teraz. Gdzieś się przeteleportowałem. Dawaj. T tu nie ma żadnych zasad. Idziesz, idziesz, idziesz. Skrzyneczka, bierz skrzyneczkę. Skrzyneczka. O! Magiczne Bildo Magiczne <grystne> Dildo No, no Jesteś w przyrodowrócą musisz. No! Musisz tam ukłócnąć przed tą Bildo! No nie, no nie idź tam, tam jest ciebie! <słuch> Pająk! O kurde! Się do... Patrzy się na ciebie! Żal. No idź da, idź na tych skokach. Pająk niech sobie nie. będzie. Pająk niech sobie będzie. Nie zawracaj sobie nim głowy. Spotkać. Halo? <laughs> mama? No! No cześć! Co mama chciała? Długa, graj dalej! <śmiech> Nie <śmiech> no, Żartuję. Cześć. Idziesz dalej, skaczesz no! Tu możesz dwa razy spacer nacisnąć, będziesz latać. Teraz do tyłu, a jest do tyłu, żeby troszeczkę no! Lataj strzałkami, musisz się nauczyć manewrować no! Dwa razy spację klikasz Koń, nie 80 razy, tylko raz, znaczy dwa No No i teraz wskakujesz na górę No, lecisz na górę Możesz przytrzymać spację, żeby lecieć na górę I lecisz tam, no Żeby, no I, o, uważaj, pieniążki Pieniążki, pieniążki, to no, spróbuj trochę poskakać, no kurde Tylko ten Ale... Opadnij shiftem Tylko bardziej spadasz, kurde. Ale gdzie? No, no gdzieś tutaj, na ziemię opadnij o z myszkę masz, przecież możesz się obracać! Człowieku! O! A tu mogę sobie No. Opuść. Tylko bardziej opadasz. Uważaj! Na krawędzi stoisz. Na będzie życia i śmierci! No. No i obracaj się. SILVERFISHE! Uciekaj szybko, no! Latam! Uciekaj stąd! Zabiją cię! No i cicho, tam, bo tych silverfishów, no. Ale bo? tam coś jest. Uciekaj, bo one to pijawki, one, one wchodzą z ci w dupę i roz... Drodzy widzowie, widzimy się w misji treningowej Igrzysk Śmierci! Uuuu! Tak! Widzimy się! Kla! Dzień czternasty. Bakteria się rozprzestrzenia. Brak antidotum. Dobra, misja treningowa, Survival Games, wyobraź sobie, że jesteś na postkowiu, nie ma nic, oprócz Ciebie, skrzynek z itemami potrzebnymi do przeżycia Ci, do przeżycia, do przeżycia w dżungli i zostajesz tylko z ludźmi, którzy chcą Cię zabić, którzy chcą siebie pozabijać i przetrwać, you must survive, więc tak, za niedługo... Za niedługo będziemy na serwerze, gdzie będą grali prawdziwi ludzie po drugiej stronie monitora. Wtedy nie będzie już ucieczki. Wtedy będziesz musiała przetrwać. Najlepiej wygrać, ale chociaż przetrwać. Dlatego teraz jestem ten trening, żebyś mogła przetrwać. Za chwilę przedstawię Ci reguły tej gry. So... No. Na spalnie, na spalnie, posłuchaj! Na spalnie będą skrzynki. Ustawione, nie wiem, coś w ten sposób, coś w ten deseń, pięć skrzynek no. lub więcej. Ale załóżmy, że, że są skrzynki, co nie? Patrz. W tych skrzynkach będzie wszystko i nic. Będziesz ty i oni. Będzie. Będzie jedzenie. Jabłko. Będzie jedzenie. Będzie jedzenie i itemki. Dookoła, dookoła tej skrzynki porozstawiani są ludzie. Tak właśnie będzie. Dookoła z tych skrzynek porozstawiani są ludzie. Gdy jest odliczanie czasu, ludzie przygotowują się do walki. Wtedy, gdy. O skrzynki? Mi, gdy, mi, gdy minie zerowa sekunda, mhm. wszyscy zaczynają biec do tych skrzynek i biegniesz przytrzymując, klikając dwa razy w, w w, co nie? B, sprintem. biegniesz do tych skrzynek szybko, klikasz prawo przycisk myszy, bierzesz co jest w skrzynkach i spierdzielasz, bo inni cię złapią. Pamiętaj, że nie zawsze wiesz, co je, że nigdy nie wiesz co jest w skrzynce. Może nie być nic, ktoś, mo, ktoś może przed tobą zdążyć i wtedy zginiesz. Gdy weźmiesz ktoś ze skrzynki, ja cię będę instrukturował. Masz zapierdzielać za siebie, uciekać i szukać Czegoś, dzięki czemu będziesz mogła przetrwać. To jest trening. A wiesz, że to jest tak jak w śmierci, jak na tym w kinie. No wiem. To jest trening. To pomoże ci przetrwać. Dzięki temu przeżyjemy! Przeżyjemy! Nie! Patrz, teraz będzie trening. Ja będę, będę odliczał ci sekundy. Przygotuj się. Gdy mówię. Zbry. Będę odliczał do 5 sekund. Gdy będzie już 0. Wtedy zaczynasz sprintować, bierzesz ze, rzecz ze skrzynki Czekaj, i spierdzielasz ale za siebie. Do, jak liczysz do pięciu, to ja stoję. Jak mówię start, to biegniesz. Dobra. Póki co stoisz. Okay. Jak weźmiesz ze skrzynki, uciekasz za siebie i spierdzielasz przed siebie, nawet gdy spadniesz z tego, dobra? Więc mhm. uwaga i przygotuj się. Boję się. Powiedz, co, chce, co, chce, co chcesz powiedzieć przed, przed końcem treningu. Przed początkiem treningu. Zajebiście. Teraz odliczanie 5. 4. 3. 2. 1 Start! biegnij, biegnij! Sprint, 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 sprint! Bierze ze skrzynki, bierze ze skrzynki! Prawił się na skrzynkę yy, Nie ma w niej nic, nie ma w niej nic! Ty uciekasz! I biegniesz do innej skrzynki. Szybko, biegniesz do innej skrzynki. Nie ma w tej skrzynce, nic biegniesz do, te, do tej, do tej. Szybko. Bierzesz z niej diamenty. Bie nie, diamenty. Nie, kurde! Musisz K bierzesz, idziesz do drugiej skrzynki. Klikasz pra lewym wszystkim myszy i klikasz znów tutaj lewym wszystkim myszy. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Dobra. I wtedy jest dopiero przemysł, rozumiesz? Bierzesz inny. Szybko! Wychodzisz z tego. Bierzesz inny, Inna skrzynka za tobą. szukasz skrzynek. To tutaj już byłaś, to pomyśl trochę. Bierz z niej. Dobra, bie, bierz z tej, Jezu, szybko, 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 szybko! Zbierzesz mieć, mieć! Cieszysz się, jeżeli masz mieć, jest zajebiście. Cieszysz się, uciekasz za siebie! Spierdzielasz! Dwa razy W! Dwa razy W sprint! Nie spacja, kurda! Nie spacja! Ale po co chodzić, jak muszę latać? No w sumie. Dobra, latamy. żartuję, kurde, ty nie masz spacji, Dwa razy W klikasz sprintem, uciekasz! Dwa razy W! Masz Parkinsona czy co? Dwa razy W i przytrzymujesz te W! Na... I skaczesz, skaczesz! Uważaj! Dobra, dobra, dobra! Jesteśmy Nie, na arenie. Tak, ja, tak. Ja to, to widziałam! Jest... No to, Julka, widziałaś to. Czy gra wesprzód, za 10, 9, 8, Kury... 7, 6, Czee? 5, 4, 3, 2, 1. Biegnij szybko, dwa razy w... Tak, szyb... biegnij szybko, szybko do skrzynki. Mój, ty no! Wszystko zajmują dla ciebie, no biegnij. Nie ma nic, uciekaj, nic, nie wzięłaś. Uciekaj szybko za siebie. Czemu mam uciekasz? No bo kurde no, uciekaj. Szybko! No i ty fu nic nie naciskasz! Się. No ja pierdzielę, bo nie umiesz klikać w tywu! Dwa razy w... Jezu, nie I co, biegniesz jakoś, co? Dwa razy w klikasz i trzymasz. O, biegnij szybko, szybko! Gdzie mam biegnąć? No byle gdzie, no mówię przed siebie! Boże, no kurna! A, nie uciekać, gdzieś. no to mów, uciekać, a nie biegnąć! Boże, nie wiesz kurde stać miejsc, to nie uciekać? Zajebiście! Co tam jest? Popatrz się w dół! To leć tam, leć tam! Leć tam, no. Boże, nie klikaj Było w górę! Było takie same efekty nie klikaj w w... Ja pierdziele, nie klikaj w górę! Tylko pójść ten klawisz teraz, musisz się nauczyć! Idź to, idź, idź! Idź! Dobra, I szukaj, rozglądaj się. Widzisz? Rozglądaj się. Idź tam. Biegnij tam. Fajny efekt. Biegnij tam. Szybko. A ja się boję Ty bo ja się trochę cykam. No szybko, biegnij tam. Ciągle biegnie nie puszczę tego wówczas. To już biegnę, Ale ludzie, mówię, tak się biega, a nie kurde klikasz i myślisz, że nie działa. Biegnij potora. tora Mam emocji. No bo kurde, trzeba cię nauczyć. Szybko, szybko. Co to ma być w ogóle? To są tory, jakieś tam nic nie ma. O! Eee, to jest straszne. Widzisz, pozostało 16 graczy. Szybko, lecisz tam daleko. Ale coś fajne! Ej! No to kurde naucz się w to gracie, nie... No lecisz Ej, no! Mam wrażenie jakby ktoś tam wszedł. No to bardzo dobrze jest. Crafting table. I szukaj skrzynek, bo każdą za kamerą nabierze skrzynka. No, no i tutaj, skaczesz się. chodzisz stąd, wychodź od stąd. I rozglądaj się za sobą. Ej, Jezu, to jest ciemno. To rozglądaj się za sobą, cholera. No nic nie ma, idę w tym No to uciekaj. Uciekaj. A jak spotkam jakiegoś gościa, to, się to robić wtedy. To biegnij w drugą stronę, biegnij tam, no. No nie <słuch> chodź w ten i, te. ...ręczyny, bo tam. Kurdef, nie skażesz go iść przed siebie. A skąd ja to miałem wiedzieć, Piądry? Czy ja gram codziennie w Minecrafta? No Pytam się. Okay. Szukaj, szukaj się. No. Nie no. Nie wiem, gdzie... no i teraz teraz no. teraz Tam jest Wiesz, że pierądaję. Tak! Rum! już zabierali. Tak, kurde, dawaj! Nie wiem gdzie. Do jakiegoś. Boże, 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 sięgają za boże, Już Boże, życie.

To w Lewo, no bo idzie w lewo, widzisz prosto. Idę w lewo, widzisz, idę o. Oh, Jestem jakimś... Ile graczy zostało? Nie, czy zostało? Nie. na no, uh, Pięciu. No, ale to... razem ze mną? No. Fajnie. Fajnie, tak, tylko że ty ani jednego nie zabiłaś, tylko... No to nie chyba daje. lepiej przetrwać, niż żeby zostać zabitym. Nie przetrwasz, bo nie masz jedzenia, zaraz zmieniasz nie. nie spadaj z wysokości. I no. Wejdź do tego domu. Którego? No tego, co miałeś na celowniku przed chwilą. Tego? Nie, tego, tego po lewej, tego. Tam był gościu, czyli tam go zabili, bo tam był, był piorun, widzisz? O kurwa. Musisz tak patrzeć, tak? Nie. Wiesz, że ja Idzie się tam. Uważaj, bo ktoś cię znajdzie. Jak no, cię znajdą, do... to się No co ty? już zobaczysz na horyzoncie. O Boże, co ty robisz? Idę za tak się. Nie Weź lewej, bo... No, bo się. Nie? Wejdź na lewo. No muszę. Ja się boję, idź gości. do tamtych piorunów, bo tam dla gości coś wypadło na pewno. Gdzie? Bo... Do tamtych piorunów co były, tak, w tą stronę, tak. No idź ten. Okay. Prosto tylko, nie skręcaj nigdzie. Nie straszisz mnie, tylko emocje mam więcej No i dobrze! No, idź tutaj. Idź tam gdzie pioruny są. Idź tam, bo tam ludzie... Niech mnie już zabiją, będę mnie to z głowy. Chyba tam są. Mhm, Ale dobra, lecisz. No. Lecę. Idź tam w stronę, kurde. Nie, ska nie skacz. O mogę zabić ją! I ją Ale zjeść. ona nie da jedzenia. Ona... Daj, to go nie ja ma. Trzeba. Boję się to za to, że ktoś będzie gdzieś. To żeby tam nikogo nie było. Nie no, Bo idź spokojnie. Tam idziesz, gdzieś idzie. Weź Piotrek. Zaraz po prostu. To jest fiksujące. ktoś strasznie? Ty się boisz tego? No! Straszne! Nie ma skrzynki? No, tak było sobie. Ej. Co? No, szukaj, szukaj. Czukam, szukam, szukam. Dwó Dwóch graczy zostało, ty i on. Ja. <grym> <grym> o -o. E. Sorry to się wiedz nie. Nie wygrywam. Dobra, y idziesz, idziesz, szukasz Piotrek, masakra. Tylko ja i on. To mnie, się tak to nagrywa, nawet. Ja padam z głodu. Idź do jakiegoś domu, no. Idź do jakiegoś domu. Oni nie wiedzą, że to ja. Idź do tego domu, idź, no. To wróciłaś się, no. Idź do tego, no. I szukaj skrzynek. Wszędzie. Bo zabierali! O! Uciekaj! No kurde, nie trzęś się tak! Super. Wygraliśmy! Nie gadaj! Wygraliśmy! No. Chociaż ani nikogo nie zabiliśmy! Co? Czekaliśmy! To no. niemożliwe! To niemożliwe! Julka wygrała swoją pierwszą arenę, chociaż nawet nikogo nie dotknęła! O i to, Ani jest, nic nie i to jest właśnie przemoc, przemoc właśnie jest bardzo zła Ani nic nie zjadłam, Nie, mo nie można, yy, o, matko. zero przemocy Zero, Julka powiedz, że zero przemocy Zero przemocy, powiedz, ja nie, mm, Szukać jedzenia, ale nie jeść i nie zabijać i, i uciekać i to wszystko Właśnie, nie można tak, więc tak, yy, to by był już koniec Julka się pożegna i powiedz, to jest swoje mapy górę tak. i tak. Eee, yy, wszystkiego powodzenia na matura yy, i ten Ale to nie stawi dzisiaj, że nie jaka, wiesz? No to! Yy, no to i... No. Ja pierdzielę po pożegnaj się mnie! do nowych innych odcinków. Przejęcie filmik im się spodobał, to on go ocenią. A więc yy, do zobaczenia, oglądajcie więcej odcinków Gajosa i... Dziękuję za uwagę. No, więc dziękuję wam za uwagę. Jeżeli film Ci spodobał to oceń go i komentuj i mówcie czy chcecie więcej odcinków takich, czy ten odcinek był lepszy od poprzedniego i dzięki wam za uwagę. Mika. Dla wszystkich wiadomości Mój brat jest najlepszy. Dobra to się wytnie. Nie wytnę tego. Nie wytniesz to. Видеть нечто сухо. на консерву, это было бы наиболее плохо Я здесь украл Видеть нечто